Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku Fantasy Premier League. No i dzisiaj zrobimy sobie już ostatnie opcje do kupienia. I chciałem wam wstępnie na razie podziękować za sezon, bo to jest ostatni odcinek z serii właśnie opcje, propozycje na transfery. Przed 37 jeszcze zrobię, bo to jest duża, podwójna, bardzo ważna kolejka. A przed 38 już tego robić nie będę. A to dlatego, czas będzie spory, ale nie będę tego robić ze względu na to, że 38 to już taka zabawowa kolejka, w takim sensie, że nie planujemy na przyszłość. Kupujemy zawodników na teraz, pewnie w większości szczutką. Jak najważniejszych tak będziemy mieć, na przykład będziemy mieć poczucie takiego zawodnika, który jest mało popularny, ale uważam, że w tej kolejce akurat na przykład wybuchnie. Więc do ostatniej kolejki wydaje mi się, że nie ma co. Dlatego to będzie ostatni odcinek z opcjami. Zastanawiałem się, w jakiej formie zrobić ten odcinek. No i pomyślałem, że ułożę 15 zawodników, których chciałem mieć na bench boosta. Czyli taką idealną drużynę bench boosta, jaką ja bym chciał mieć. Oczywiście jej mieć nie będę, ale taką chciałbym mieć. Jeszcze raz dzięki za ten wstępnie za ten sezon. Podziękowania, podsumowanie zrobię sobie jeszcze później, ale kto ogląda przede wszystkim u mnie odcinki z opcjami, no to dzięki jeszcze raz wielkie. No i zacznę od tak jakby mojej jedenastki, które bym wystawił, plus tych, które bym dał na ławkę. Przy bench boostie oczywiście mieliby punkty, ale wziąłem sobie takie coś jak jedenastka z priorytetem i ta czwórka słabsza, ta czwórka, którą jakbym miał kogoś posadzić, to ich bym posadził i bez bench boosta to oni by nie zdobywali punktów. Zacznijmy klasycznie od bramki. Bramkarzem, którym bym grał, to byłby Petrowicz. Wiadomo, praktycznie cały skład będzie składem z zawodnikami, którzy mają podwójną kolejkę. Petrowicz ma dość dobrą podwójną kolejkę. No i okej, czyste konta nie są jakieś inaczej. Chelsea jest w formie, ale ciągle mam z tyłu głowy tą starą Chelsea i boję się o te czyste konta. Ale jeżeli Chelsea ogarnie tą formę, utrzymają, no to ma naprawdę fajne mecze, jeżeli chodzi o czyste konta. Nottingham Forest, ok, może być zacięty mecz, no bo Nottingham Forest zależy na punktach. Tak Brighton ostatnio jest pod formą, więc tutaj może być różnie. Jeśli chodzi o obronę, wiadomo, grałem trójką obrońców. Trójką obrońców by był tak. Na początku Manchester City Kyle Walker. Czy ktoś jeszcze bym brał tej trójki? Oprócz Kyle'a Walkera bardzo mocno zastanawiam się nad Gvardiolem. Może Gvardiol nawet lepszy niż Kyle Walker. Tego nie wiem. Wydaje mi się, że to jest dość losowy aspekt. Jeśli wybierzecie Gvardiola. Myślę, że to będzie tak samo bardzo dobry wybór jak Kyle Walker. Czy kogoś innego bym się zastanowił? No Ruben Dias nie grał jeszcze, a kosztuje najdrożej, więc tutaj bym nie brał go raczej pod uwagę. Szczerze, najszybciej ofensywnie oprócz Gvardiola i Walkera zastanowię się nad Ake. Tak jak widzimy, Ake tu te minuty różne bierze, więc patrząc na minuty i szanse z przodu, Walker i Gvardiol dość mocno z przodu. Do tej trójki dołożyłbym zawodnika Newcastle, mianowicie Danego Burna. Wydaje mi się, że Dany Burn dopóki jest zdrowy, ma pewny skład przy stałych fragmentach gry, jest groźny w polu karnym. No i to jest zawodnik Newcastle, gdzie Newcastle też nie ma złego kalendarza, jeśli chodzi o czyste konta. Z Brighton u siebie to podwójny plus. Newcastle jest bardzo dobre u siebie, plus Brighton, jak wspomniałem, jest bez formy, a z Manchesterem może być różnie. Nie wspomniałem jeszcze o kalendarzu City, ale nie wiem, czy trzeba wspomnieć o kalendarzu City, jeżeli City pędzi po mistrzostwo i tak naprawdę jeśli utrzyma tendencję z poprzednich sezonów, to powinni wygrać, bądź przynajmniej nie przegrać już żadnego meczu, więc tutaj nieważne jaki kalendarz. Trzecią opcją, mimo słabej formy, jak patrzyłem sobie, to byłby Pedro Porro. Pedro Porro nie dla CS-ów, dla dwóch rzeczy. Po pierwsze dla meczu z Burnley i po drugie dla punktów możliwych z przodu. I wyłącznie, tak, jeśli nie byłoby meczu z Burnley, to bym go nie brał. Poszukałbym kogoś innego. Przez ten pierwszy dobry mecz tu Pedro Porro wchodzi. Spurs ma słabą formę, ale ten pierwszy mecz może być naprawdę spoko dla nich. No, jak mają szukać punkty albo odkucia się, to właśnie w takim meczu. Patrząc na innych obrońców, jeżeli chcemy kogoś naszego, to Romero wydaje się nie jest złą opcją. Tylko u niego jest ten minus, jakie są kartki. Ale można zaoszczędzić przy Romero. Mimo wszystko Pedro Porro półkę wyżej dla mnie. Jak by wyglądała obrona? Jeśli chodzi o pomoc, zacznę z drużyny, której już klikałem, czyli Manchester City. Ja klikam Phila Fodena. Chyba nie trzeba przy Phila Fodenie dużo mówić. Forma jest, więc punkty pewnie też będą. Oprócz Phila Fodena pomocy zastanawiamy się, wiadomo, nad KDB i chyba już nikogo innego. Może naprawdę byśmy chcieli zaoszczędzić, bo nie byłoby kasy. No to Rodri był spoko opcją, ale taka main dwójka, no to jest Foden, KDB. Dla mnie Foden. Najlepiej Foden, kiedy KDB nie gra. Wtedy Foden daje najwięcej punktów. Ale Foden, KDB będą naprawdę dobrymi opcjami i wydaje mi się, że to łut szczęścia, który tak naprawdę da więcej punktów, bo może być całkowicie różnie. Dla mnie Foden jest w lepszej formie, jest tańszy. To już przemawia podwójnie za nim. Jeśli chodzi o kolejnego pomocnika, Weźmy sobie z drużyny Chelsea, dlatego że z Chelsea przede wszystkim Palmer. Bo przy Palmerze nie trzeba mówić. Po pierwsze ma karne i ma naprawdę fajny kalendarz. I to jest Cole Palmer, no. Jeżeli chciał się bić o króla strzelców, znaczy w teorii nadal ma szansę zdobycia króla strzelców. Chyba jest na razie w tym momencie drugim najlepszym strzelcem. To chyba już sam przez się mówi. Prawda, duża ilość tych goli jest karnych, ale patrząc na fantasy, to jest tylko dodatkowy atut, a nie minus. Kolejnym pomocnikiem też z Chelsea wziąłbym sobie, przepraszam, nie Mudryka, to Madueke. Ten, kto siedzi od początku tego sezonu u mnie na kanale i ogląda odcinki, wie, że Madueke tak naprawdę mocno promowałem na początku sezonu i tego Madueke chciałem kliknąć jeszcze przed startem sezonu. Bo uważałem, że ma talent i może tutaj nabijać punkty. No, jakbym go miał od początku sezonu, to długo tych punktów by nie nabijał. Dopiero pod sam koniec. Ale widać, że Madueke jest teraz w tej formie, którego chciałem wziąć na początku sezonu. I jak wspomniałem trzykrotnie, chyba trzeci raz będę wspominał, Chelsea ma fajny kalendarz, jest w formie. Wolę Madueke niż Jacksona, bo z Jacksonem jest różnie. W formie Madueke wolę sobie wziąć tu Madueke i Palmera po prostu. Jeśli chodzi o czwartego mojego pomocnika, niech będzie to teraz Newcastle. I z pomocników z Newcastle wiadomo, to jest Gordon. Chyba Gordon i długo, długo nic jak dla mnie. Znaczy, na przykład Barnes był świetną opcją, ale Barnes nie grywa, więc... Znaczy grywa, ale mało minut. O. A Gordon, on tak, nawet jeżeli nie strzela gola, to robi na tyle dużo w meczu, że te asysty zgarnia, więc Gordon wydaje się naprawdę fajną opcją. Tak jak wspomniałem, jeżeli nawet nie da gola, to w meczu jest na tyle wybiegany, że tu jakiś asysta wpadnie, a tu jakiś karny na nim i przez to Isak na przestrzela i łapie asysty. Więc oko, taki zawodnik naprawdę gość, który można liczyć na praktycznie punkty co mecz. I ostatnim moim pomocnikiem do gry, mimo wszystko, byłby ciągle Son. I podobnie jak przy Pedro Porro, tylko Son jest wyżej u mnie, dlatego że jest ofensywy. Przede wszystkim mecz z Burnley. Można powiedzieć, że mecz Sheffield w 38. kolejce też ma duży plus. Mecz z Manchester City różnie, ok? Tottenham ma jakieś sposoby na City. Mimo wszystko zmiana trenera, zmiana tej taktyki, brak formy, wydaje mi się, że City spokojnie może przejechać się po Tottenhamie, ale Son w meczu z Burnley coś może dać. No, jak ktoś ma poprowadzić Spurs do lepszej formy, do przebudzenia się, to nie ma lepszego zawodnika niż Son. No i miałbym zamykających dwóch napastników w tej mojej pierwszej jedenastce. Pierwszy, wiadomo, raczej bez zaskoczeń. Erling Haaland tak naprawdę na kapitanie będzie klikany.
No, chyba szczerze Erling Haaland. Takie jest tłumaczenie tutaj moje. No i drugim napastnikiem byłby kolejny zawodnik z Newcastle, prawdopodobnie Isak. Wilson nie wydaje się złą opcją, bo widać, że będą grać we dwójkę. Mimo wszystko zauważyłem, że Eddie Howe chce dać szansę Isakowi, albo cała drużyna i oddają mu karne, więc spoko. Gra więcej minut niż Wilson, oddają mu karne. Wydaje się w tym momencie lepszą opcją. Nie wiem, czy z gry będzie zdobywał więcej niż Wilson. Mimo wszystko to, że może tego króla strzelców zdobyć, może być tak, że na przykład jeśli będzie zajebisty mecz z Brighton, że będzie Newcastle wygrać 4-0, to te podania będą szły na Isaka, żeby tego króla strzelców sobie wywalczył, więc wydaje mi się tylko dlatego lepszą opcją. Tak to nie wiem, kogo miałbym wybierać. Ale dzięki temu Isak tutaj wchodzi. Tak wygląda moja jedenastka, tak jak wspomniałem, Haaland był na kapitanie, ale wspomniałem, żebym wybrał kogoś pod bench boosta i teraz sobie właśnie ich dobierzemy. Zaczniemy od bramkarza. Bramkarza wziąłbym Onanę. Jedyny zawodnik z United, który ma u mnie podwójną kolejkę. Oprócz Bruno Fernandesza tam nie wiem, czy jest kogo sensu się pchać. Może jeszcze Garnacho, bo tanio kosztuje. Tylko że w pomocy jest tyle opcji, że nie wiem, czy ja tego Garnacho chcę. Ok? Jeżeli się za Madueke chcielibyśmy zastąpić tego Garnacho, no okej, ale mecze trudne. United pod formą. Nie wiem, czy opłaca się ryzykować. Bruno Fernandes jeszcze mnie trochę przekonuje, przez karne i tak dalej. To nie wiem wtedy jak z finansami. Ja bym się nie zmieścił. A wymiana za Sona dla mnie była złym wyborem, przynajmniej dla mnie. Wolę Sona. Onana. Liczę na czyste konto z Arsenalem z Newcastle? Nie. To liczę na to, że Onana złapie po prostu CS-y. No bo tak naprawdę patrząc na podwójne mecze i moją drużynę, to podwójne mecze ma tak. United, Newcastle. Newcastle już mam obrońcę, tak naprawdę mam trzech, więc sloty zajęte. Chelsea już mam bramkarza. Z Brighton, <laughs> sorry, ale już wolę Onanę, przynajmniej sobie wyłapię. Z City mam pełne sloty plus Walkera. Spurs mam Pedro Porro i nie chciałbym naprawdę nikogo, też bramkarza. Patrząc na formę Spurs i na to, ile traci bramek, podziękuję. No i chyba to wszyscy z tego, co widzę, tak? Mam nadzieję, że nikogo nie pominąłem. No bo tutaj mam wszystkich, tak, mam właśnie wszystkie sloty podwójnej kolejki zajęte lub ich po prostu nie chcę. Po prostu wydają się naprawdę słabe, a ona, tak jak mówię, może przynajmniej łapać CS-y. Jeśli chodzi o obrońców, no to pierwszego mimo wszystko zaryzykowałbym kogoś z Brighton. Wolę o wiele bardziej kogoś z obrony niż bramkarza, bo taki dunk coś tam jakąś główką w polu karnym z rzutu rożnego może dać. Mimo wszystko byłby to u mnie zawodnik pod ławkę i pod bench boosta. Po prostu z szansą, że ma dwa mecze nie za bardzo fajne, ale może by się udało. Tak bym do tego podszedł. No i na tyle problem z obrońcami u mnie jest nawet w tej podwójnej kolejce, że ostatnim moim obrońcą byłby Braithwaite z Evertonu, bo ma niby pojedynczą kolejkę, ale fajną u siebie Sheffield. Plus do tego Braithwaite ostatnio asysta, gol. Widać, że bardziej ofensywnie ostatnio wchodzi w pole karne, więc a nuż by jakieś kolejne punkty fajne dał. No i ostatni mój napastnik. Oczywiście podwójna kolejka. Już widzicie, biorę Brighton, czyli João Pedro, który ma podwójną kolejkę, ma karne i tylko wyłącznie dlatego bym go dał. Niech przez te dwa mecze ma jednego karnego i byłbym zadowolony już z jego punktów. I tak by wyglądała moja 15 pod bench boosta, którego bym chciał. Jest idealna? Nie wiem, wiadomo, obrona Brighton czy United mi się średnio podoba. O wiele bardziej chciałbym mieć na przykład Braithwaite'a, który ma podwójną kolejkę, choćby to był Manchester City, na przykład właśnie Sheffield Manchester City. Mimo wszystko, jakbym celował w 15 z bench boostem w tym momencie, to bym taką chciał. Dlaczego pokazuję ten odcinek w takiej opcji, tym bardziej, że nie da się zagrać dzikiej karty free hita czy bench boosta razem? A dlatego, że na przykład to jest moja taka podpowiedź. Po pierwsze już powiedziałem, jakie można zrobić alternatywy, czyli na przykład za Fodena kupić sobie KDB, na przykład za Madueke Garnacho. Wspomniałem, jak widzę obrońców Manchester City, jakieś tam zaoszczędzone kasy się da. Ja w banku zachowałem 5,8 kasy, więc na takiej drużynę też powinno stać każdego. No i oprócz tego chciałem to pokazać jako opcję ze względu na to, że na przykład może być tak, że z tych piłkarzy macie 11, 15, nie wiecie kogo kupić. Tak może staram się podpowiedzieć, że o, celujcie w Pedro Porro, celujcie w Gordona, bo na przykład nie macie. Właśnie João Pedro jako taka różnica, bo posiadanie 6%, a te punkty może nabić mimo wszystko w podwójnej kolejce. Wygrana z Aston Villą 1-0. To powoli, powoli coś. Mimo wszystko to jest Aston Villa. To, że gra w lidze Konferencji Europy nie znaczy, bo wyszła dość mocnym składem i Brighton zachował czyste konto mimo wszystko. A dziś wielkie dzięki. I widzimy się w czwartek, jak się nie mylę.
Tak jest. Znaczy nie w czwartek, tylko w piątek, bo widzę, że kolejka będzie w sobotę, więc widzimy się w piątek. Moim podsumowaniem i moim transferami. I to już będzie przedostatni tego typu odcinek. No i tak naprawdę przedostatni odcinek, jeśli chodzi o jakieś punkty w Fantasy Premier League. Potem już będą tylko podsumowanka sezonu. Ale to zajmiemy się potem i tymi dziękowaniami. A za dziś wielkie dzięki. Do zobaczenia. Do następnego.